Pokażę Wam takich kilka przykładzików. Spójrzcie, mamy berecik. O, spójrzcie, z taką krótką antenką. A jak on fajnie na głowie leży. A jak nie broszka, to mamy różne takie pomponiki, na pewno macie. Ja mam różne. O. I można go sobie tu przyczepić. Jest berecik z pomponikiem. Ha! A jeśli nie ten pomponik, to inny. Na przykład mam o takie dwa. Spójrzcie. Przyczepiamy je na przykład tu, albo jeden czy dwa na górę, na sam czubeczek. Spójrzcie, można też użyć innej spineczki. Na pewno ich macie wiele. Każda spineczka pięknie wygląda i ozdabia czy czapeczkę, czy szaliczek. O, spójrzcie, tu druga czapeczka. No ślicznie to wygląda. O, widzicie, jak ozdabia? Powiedziałam o szaliczku. No to spójrzcie, jak pięknie. To jest taki, um, taki jakby grzebyczek mały, tworzący broszkę. I można zrobić taką szczypankę. O, o. Albo na płasko, albo właśnie zrobić takie fałdki. No. O, ta ważka. To jest też taka spineczka łapiąca i też można zrobić takie różne szczypaneczki. Albo na płasko. O, ulokować taką ważkę i pięknie przyozdobić każdą czapeczkę lub szaliczek. Mhm. Tylko pamiętajcie, jeśli będziecie ozdabiać jakąś ozdobną broszką, yy, to wtedy już nie żadne pomponiki. No, chyba że ktoś sobie zażyczy. A co, abstrakcja nie może być? Może, właściwie w modzie jest dopuszczalne wszystko. Tylko żeby były dopasowane kolory. To nie muszą być odcienie czerwieni do pomarańczu czy do żółci. Ale to musi po prostu być wszystko ze smaczkiem. O.
I to by było na razie na tyle z tych dobroci.